Będzie filmik z tego. Trochę pracy mnie tam. Będą grzybobrania. Zobaczymy, czy będą grzyby. Podobno są. No w sumie pogoda dobra, powiem wam. Dużo padało. Dużo i było ciepło. Powinny być. Zaraz biorę psa i idę tutaj do kliniki, żeby dali mu lekarstwo, szczepionkę. No, dostałem tam na tydzień czasu. Cześć Hubert, cześć. Dostałem na tydzień czasu zastrzyki, lecz niestety będę tam sam. Ciężko mi będzie te zastrzyki zrobić. Może, nie wiem, poproszę jakąś sąsiadkę. Może jest jakaś pielęgniarka, czy w szkole tam na miejscu. Po 2 razy dziennie trzeba mu te zastrzyki podawać przeciwbólowe. Uśmierza mu to ból i może sobie jeść wtedy normalnie. Cześć Patryk Parzeński, cześć, cześć. Cześć Łukasz Święch, witam. Więc taki live'ik. Tutaj mam pigwowca. Już ma owoce. Był do utylizacji z ogrodu, więc go wziąłem, uratuję go. Tutaj dużo sprzętu, którym sobie będę działał. Kosiarki, kerszery, dmuchawy, makity, sztile. Wszystko jest, bo chcę ładnie działeczkę oporządzić. Bo oczywiście trzeba dbać. Tu mój rowerek Gazela za 2 dyszki ze złomu. <clears throat> Tanio go nie sprzedam, wolę go zostawić. <clears throat> Ewentualnie się wymienić. Fajny jest, kompletny, tylko do czyszczenia, do wymycia i do polerki, bo ma piękne chromy. Ja sobie idę teraz na górę.